Witajcie kochani. Dzisiaj taka mała wycieczka, <clears throat> znaczy wycieczka, spacer. Eee, zabieram Was do ruin młynu u Walerów, młynu wodnego z końca dwudziestego wieku. Tu już widzicie pierwsze zabudowania. Malownicze miejsce. Podobno pod koniec tego dwudziestego wieku znaleziono tu skarb złotych monet. To kiedyś była kapliczka, jest tylko znicz. Takie to miejsce. Młyn znajduje się nad potokiem Jaworznik, który, jak już wiecie, trochę czyściłem. Takie obalone drzewa. Muszę tu jakoś przejść. Z tamtej strony będzie chyba lepiej. Walerowie mieli dwa młyny. Ten jest wodny, a tam na górze przy głównej drodze, bo ogólnie znajdujemy się w Siemoni, tam na górze przy głównej drodze znajduje się budynek dawnego młynu yy, już elektrycznego. O, zabrakło mi słowa. Zobaczcie, tu jest część piwnicy. Człowiek nawet nie, nie wie, że chodzi po jakichś dawnych stropach. Może wam postaram się trochę poświecić, ale nie wiem, czy tam będzie coś widać. Jest to puste ogólnie. Idziemy dalej.
Tutaj, jak widzicie, też były zabudowania. Tu są gruzy. Tam. Tutaj już przyroda robi swoje. Zobaczcie. Tutaj też część jakiejś piwnicy. Tu gdzieś. O, chyba dochodzę. Tu będzie jaworznik. Tu, widzicie? Tutaj sobie płynie jaworznik. I teraz zobaczcie, jak on jest głęboko, jest to tylko strumyczek. A kiedyś musiał być co najmniej do tej wysokości, żeby ten młyn chodził. Idziemy teraz jeszcze dalej, jeszcze w jedno miejsce. Jeszcze wam tu pokażę.
Tak wygląda w środku. I idziemy dalej. Będę tam, to się włączę. I nieopodal <clears throat> parę, parę tam metrów, z trzydzieści czterdzieści, znajduje się ruiny zabytkowego wiaduktu kolejowego, wybudowanego przez Rosjan w tysiąc dziewięćset czwartym roku i zniszczonego również przez nich w tysiąc dziewięćset czternastym. Trasa tej kolei liczyła dwadzieścia kilometrów, prowadziła z Ząbkowic do Siemoni. I zobaczcie, jeżeli to samo co mówiłem przedtem, jeżeli on był tak wysoko, prowadził tam nad tym, to jak wysoko musiał być w tamtych czasach Jaworznik. To taka ciekawostka. Tutaj jak widzicie jeżdżą sobie na kładach. Trasa im się podoba. Widzicie? I jeszcze postaram się w jedno miejsce wam pokazać. No i jestem. Zobaczcie, tamtędy. Tam jest ten młyn. Tutaj płynie sobie ten Jaworznik. I wpada sobie gdzie? Zaraz wam pokażę. Krystalicznie czysta woda. A, dobrze, myślałem, że nie uda mi się dojść. Sorry, jeżeli będzie wiatr. Wpada do zalewu Rogoźnik dwa. Zalew ten w ogóle powstał ze żwirowni, czy tam z piaskowni. Może dlatego kiedyś ten Jaworznik był wyżej, bo tu opadło. Ale Jaworznik cały czas płynie. Także taka krótka wycieczka tam. Jest łabędź z małymi, nie wiem czy go widać. Także do następnego, kochani, trzymajcie się. Tu jestem jeszcze przy drodze. Sorry za wiatr. To jest ten młyn elektryczny. Pozamykany. Za niedługo się rozpadnie oczywiście w ruinę.